Dzień dobry, dzień dobry wszystkie osoby spod znaku lwiątek. Skarbeczki, czytanie tygodniowe dla Was. Od poniedziałku do niedzieli, czyli teraz od 12 grudnia, tak? Do 18 grudnia. Pamiętajcie, że czytanie, które tutaj dla Was wykonuję, to są czytania ogólne i pamiętajcie, że może się tak zdarzyć, że coś z Wami nie rezonuje, coś Wam nie pasuje. Proszę się nie przejmować. Bardzo proszę sobie sprawdzić, gdzie macie, w jakim znaku swój ascendent, odsłuchać ten drugi znak. Proszę również, kochani, sprawdzić, ważne jest też, gdzie jest Księżyc, gdzie jest Wenus, tak? I posłuchajcie sobie skarbeczki tego drugiego znaku. Zobaczycie, że na pewno będzie rezonować z Wami lepiej. Przynajmniej ja odsłuchuję od ascendentu, niestety. Skarby, dziękuję za wszystkie lajki, za komentarze. Pamiętajcie, by dzisiaj również w ramach wymiany energii zostawić łapkę w górę. Ja Wam filmik, wy łapkę w górę, a w komentarzu niech to będzie aniołek, Mikołajek, lwiątko, co tam skarbeczki chcecie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, naciśnij subskrybuj. Jak naciśniecie szary dzwoneczek, dostaniecie wszystkie filmy od razu. Nie za tydzień, tylko tak jak wrzucam od razu w tej chwili. Dobrze, skarby. Koniec gadki. <laughs> Koniec gadki. Szukamy energii dla Was na ten tydzień. No proszę, proszę. 7 kielichów. Ja, kochani, proponuję, żeby wyciągnąć może, dobrze? Najpierw wszystkie karty, a potem będziemy skarby omawiać, dlaczego nie umiecie podjąć decyzji i co z tym jest związane. Co w finansach? Co w miłości? Wasze otoczenie, rodzina, przyjaciele. Macie jakieś nadzieje bądź obawy? Co miłego może się wydarzyć? Co powinno odejść do przeszłości? Czego jeszcze nie wiecie, a ode mnie się dowiecie. No i karta wynikowa, karta rady, podglądając do tyłu, śmierć, 6 kielichów, 10 denarów. Talia dopowiadająca jest obok. To zostawiamy. Będziemy sprawdzać, kochani, za chwileczkę. No i co wy na to? Patrzcie, jaki wybór. A wy nie wiecie, co zrobić. Czy to, czy to. Będzie jakaś ważna decyzja do podjęcia. <laughs> No i co?
Możecie w tym tygodniu mieć dużo ofert, czy to pracy, czy to osób, czy to prezentów i nie wiecie, które kupić. Świeczka, nie szalej nam tu, dobra? Powiem Wam tak. Możecie się obawiać w tym tygodniu, no bo zawsze jak jest więcej niż jedna opcja, to jest w głowie takie coś, że co tu teraz zrobić? No i wcale Wam się nie zdziwię, że wiele z Was powie sobie, no tak, łatwo się mówi. Bo jak nie było okazji i wyborów nie było, a teraz nagle nie było faceta, a teraz jest dwóch na przykład, tak? Każda możliwość będzie bardzo fajna, bardzo kusząca, bardzo atrakcyjna, czy atrakcyjny. No mi się wydaje tak, kochani, że nie do końca będziecie takie odważne, żeby podjąć decyzję i dacie sobie czas. Nie mówię, że będziecie bezczynne. Możecie narobić zamieszania w tym tygodniu. <laughs> Możecie fantazjować, wspominać, jak to było za dziecka, jak to było z ukochanym, co wam dawało poczucie bezpieczeństwa, z czego się cieszyłyście, czego unikałyście. Ten tydzień, słuchajcie, nie szarżujcie. Możecie mieć niestety zmienne nastroje. Jednego dnia być uśmiechnięci, a drugiego dnia jak osy, wiecie, możecie chodzić i dajcie spokój. Jakoś realnie nie będziecie optymistycznie umiały spojrzeć. Coś was będzie, nie wiem, blokować, denerwować. Nie wiem, kochane, jak to określić, ale nie bardzo czuję przy tej karcie, że na przykład jak się pojawi jakaś fajna osoba przy was, czy nawet ktokolwiek, dziewczyna, chłopak, mężczyzna, kobieta, to ja widzę, że wy sobie fantazjujecie o tej osobie, nie znając jej. A wy sobie już ją idealizujecie i mówicie, jaka piękna osoba, to będzie mój mąż, to będzie moja żona. Guzik, prawda? Pamiętaj, że co nagle to po diable. Nie idealizujemy tych osób, poznajemy najpierw. A wiecie czemu? Bo się tak zatracicie w tych marzeniach, że zgłupiejecie, a potem jak ściągniecie różowe okulary, zobaczycie zupełnie inną osobę przed sobą. Na przykład.
Może sobie, kochani, fantazjujecie, jeśli chodzi o nową pracę, że będę wykonywać to i to, będę wstawać o 9, spała do 8, będzie fajnie. A tak naprawdę to same wiecie, że fantazjować to możecie, a rzeczywistość to jest drugie, nie? Kochani, muszę Wam to powiedzieć, bo przy tej karcie jest strasznie dużo kielichów. I niestety, lwiątka, możecie w tym tygodniu popijać, nadużywać alkoholu, drinków, co tam jeszcze. W ogóle jakieś uzależnienia. Dużo, dużo tego widzę. Więc jeżeli to wiecie, kochani, wcześniej, to zwróćcie uwagę na to, bo będzie się to na pewno wiązało być może z bezsennością, być może z omdleniem, utratą przytomności, być może, kochani, słabe widzenie, no bo wiadomo, jeżeli ktoś tam jest na bombie, no to może źle widzieć, ale to jest też sygnał, żeby zwrócić uwagę na oczy. Na przykład może Wam rano, jak jest zimno, łzawią, wtedy mamy suche oko, tak? Bądź faktycznie coś się dzieje z polem widzenia i, kochani, trzeba by było odwiedzić okulistę. No, dobrze by było. Być może niektórzy z Was mają pokoleniowe, wiecie, że z pokolenia na pokolenie, tak, przechodzi ta choroba. No, tak też może być. Skarbeczki, no w finansach macie nieźle. Nieźle, król buław, bardzo fajny facet, który lubi sobie porządzić. Ja myślę, że wszystko się ułoży, kochani. Król buław to jest facet, co ma pieniądze, tak? Który król nie ma pieniędzy, no. W tym tygodniu wypłata, w tym tygodniu wynagrodzenie. Co jeszcze w tym tygodniu? Sukces. O, właśnie, a może ktoś Wam da jakieś stanowisko, bo on sobie tutaj siedzi na tronie, to może Wam powiedzą, lwiątko, jesteś taki fajny, no to masz to i to stanowisko albo takie krzesło. Może dostaniecie nowe krzesło w pracy. Napiszcie, kochani, <laughs> napiszcie. Pamiętajcie też, że Król Buław jest dobrym czasem na założenie firmy, więc jeżeli chcieliście zakończyć na przykład pracę u kogoś i otworzyć firmę, to przy Królu Buław to jest bardzo dobry czas. Ja myślę, że niektórzy chyba chcą jakąś rodzinną firmę otworzyć, bądź chcą pracować u rodziny. To by nie było złe. Ale i słuchajcie, wy możecie w tym czasie odkryć jakiś talent do czegoś. No.
Naprawdę. Słuchajcie, ja bym, jeżeli pracujecie, to ja bym nic tak nie robiła szybko, tak nagle, bo król buław jest szybki. I tu jest takie ostrzeżenie, uważaj. Kochani, dopytamy dla osób, które szukają pracy, szukają zleceń. Tak, powtarza się 10 denarów, 8 kielichów, rycerz buław. Jejku, no tak, skarby moje kochane. Patrzcie, powtórzyły nam się karty. Jeżeli szukacie pracy, może chcecie zacząć u rodziny, może popytajcie rodziny, może macie kogoś tak serdecznego, jak na przykład, nie wiem, koleżanka, która jest tak jak siostra, o, prawda? Na tej zasadzie. Bądź w rodzinnym mieście, może ta praca, słuchajcie, jest w rodzinnym mieście. Tak też może być. Myślę, że część z Was chce odejść z pracy, chce zostawić pracę albo chce zostawić jakieś zlecenie, bądź skończycie zlecenie i idziecie w nowe. Natomiast u części osób, którym się na przykład kończy umowa, bo macie do końca roku, to ja tutaj widzę, żeby się rozstać w dobrej, takiej serdecznej atmosferze, opuścić, podziękować, ale kochani, nie siedzimy biernie, szukamy, bo rycerz buław jest szybki i Wy możecie naprawdę szybko znaleźć nowe stanowisko, nową pracę, o ile większość z Was już nie ma, bo wydaje mi się przy tym układzie tutaj, który widzę, że Wy chyba będziecie robić to, co lubicie. No. Dla części z Was to jest też oznaka, że, kochani, mogę to też tak odczytać, że macie dosyć pracy na przykład z tatą i macie ochotę iść do siebie i pracować na swój rachunek albo gdzie indziej, bo jest na przykład ciężko się dogadać. Też tak mogę odczytać, kochani, że mówię tatą, no bo król buław to mężczyzna, przeważnie baran, lew, strzelec, ale nieważne, jest to starszy mężczyzna po 45 roku życia. Tu mamy kartę rodziny, także część z Was odchodzi na emeryturę, właśnie, część z Was odchodzi na emeryturę, ale część z Was chce zlecenie, chce taką pracę, żeby wpadać na chwilę, wiecie, nie na całe 8, 10, 12 godzin, tylko na chwilę przyjść, przyrobić. Także słuchajcie, dobry czas do szukania, bardzo dobry czas do szukania. Co my tu mamy? O, w miłości mamy kiepściutko.
9 mieczy. Zawód. Płacz. Niedotrzymanie słowa. Zagubienie. Co jeszcze? Wzięłyście na siebie za dużo obowiązków z pracy i teraz już nie wiecie, co macie ze sobą zrobić. Jesteście zmęczone, a tu dzieci, dom, rodzina, macie wszystkiego dość, dzieci na waszej głowie, teściowa na waszej głowie, wszystko na waszej głowie, a wy macie jeszcze się uśmiechać i spełniać obowiązki. Powiem wam tak, jakieś skomplikowane położenie w tym tygodniu widzę. Ja sobie, kochani, dopytam, ale możecie się czuć uczuciowo zagubione. Także czy jesteście w związkach, czy jesteście same, to tak możecie poczuć, że nic wam się jakoś... Nie macie takiego ciepła, nie macie serdeczności, nie macie przytulenia. Niektórzy mają wyrzuty sumienia w tym tygodniu. Dla niektórych, kochani, bardzo mi przykro, ale ta karta sugeruje rozpad, odejście i nie umiecie się pozbierać po zerwaniu. Siła, koło fortuny, trzy buławy, słońce, trzy miecze. Niektórzy się dowiedzą o zdradzie, niektórzy się dowiedzą, że osoba po prostu się z wami nie dogada i nie chce tego ciągnąć. Nie zrobicie nic. Być może ta osoba ma kogoś, może lew się pojawił, bądź osoba ma w ascendencie tego lwa. Coś musiało wyjść na jaw, coś było zapisane i musiało się to teraz pojawić. Ale nie czas na rozpacz, tylko czas na działanie. Weź go spakuj. Czy ją. Zakończ to. To nie ma sensu. Wyrzuć zdjęcia, po co je oglądasz? Po co wspominasz, że miałeś założyć rodzinę? No chyba, że jesteście rodziną i macie dzieci. To ja was doskonale rozumiem, co to jest. Bo patrzę na moje dziecko i widzę po prostu skserowaną twarz tatusia. Doskonale to rozumiem. Ja wiem, że może miał być ślub, że może obiecywał wam dzieci. Ale po co było się męczyć? Pomyślcie, po co dzieci miałyby słuchać kłótni, żali.
Słuchajcie, dla części z Was jest to przekaz też inny, że jakiś czas temu zerwaliście bądź nie umieliście się dogadać, albo no wiecie jak to z ludźmi. Brakuje tego ciepła, bo wszyscy dzisiaj pracujemy na 2 etaty, na 3 etaty. Może nie mieliśmy dobrych relacji. Może mieliśmy jakiś stres. A teraz dla niektórych w tym tygodniu się zmienia ten los, bo koło fortuny przynosi zmianę. Odrodzicie się. Może faktycznie ta osoba nie znalazła sobie drugiego lwiątka, ale po prostu zacznie się starać. Powie, że idą święta i chodź zrobimy coś inaczej, pójdziemy na zakupy, wyciągnę cię z domu. Dla was jest to też taki przekaz, że wreszcie osoba, która przy was jest, wykaże się człowieczeństwem, opiekuńczością i stanie na wysokości zadania. A wy idźcie w to. Idźcie w to i nie żałujcie. Dla części z was może się <laughs> odezwać ktoś z przyszłości. Będziecie zaskoczone, że ta osoba może o was pamiętać, czy coś takiego. Wydaje mi się, że to jest osoba jakaś z dzieciństwa, że może jako dzieci się wychowywaliście, bądź znaliście z domu, w którym wcześniej mieszkaliście i stąd właśnie ta informacja od tej osoby, tak? Kochani, otoczenie dzieci. No i tutaj mamy koło, tu mamy to koło. Nie zapomnieli o was, a wy o nich też nie. Także skarby, kochani, tu telefony w tym tygodniu będą dzwonić, będą zaproszenia, będą rozmowy. Chyba wydaje mi się, że nawet i takie osoby mogą się do was odezwać, które po prostu za wami bardzo, bardzo tęsknią. O czym by mi mówiła właśnie ta karta. I się dowiecie, jak ja za tobą, lwiątku, tęskniłam. Jak ja spotkam moją Anetkę spod znaku lwiątka, to jej tak powiem. Jak ja, Anetko, za tobą tęskniłam, powiem ci tak. I myślę, że u was strasznie brak, strasznie brak, bo tutaj mamy śmierć, tu mamy kartę rodziny. I strasznie brak jest wam kogoś z rodziny, ale to strasznie. I te wspomnienia to krążą właśnie wśród przyjaciół, wśród rodziny, tam gdzie się wychowaliśmy, tam gdzie mieszkaliśmy. Ale z przyjaciółmi to wy się chyba spotkacie, bo patrzę tutaj, że tutaj są 3 babeczki, które trzymają szampana.
Fajnie. Fajnie. Macie nadzieję czy obawę? No macie nadzieję na lepszą pracę. Będziecie się starać, będziecie dokładne, będziecie takie jejku, pracować za trzech. Będziecie dobierać osoby, żeby szybko skończyć pracę, żeby szybko iść do domu, do męża, do pieska, do kotka, obojętnie kogo tam macie. Bardzo się cieszę, że macie takie piękne karty i o to właśnie chodzi, żeby teraz wykazać się, bo na pewno zobaczycie później, że odbije się to na waszej wypłacie pozytywnie, że docenią wasz, przepraszam, wysiłek, że docenią to, co robicie dla firmy, dla kogoś. Być może jest to też taki czas, gdy ludzie chcą wziąć urlopy i będziecie musiały komuś pomóc. Wy komuś pomożecie, zobaczycie, że będzie to oddane i ktoś pomoże kiedyś, kiedyś wam. <laughs> Co miłego się wydarzy. No ja nie wiem, chłop tu idzie jakiś do was. <laughs> Starszy mężczyzna, kochani. Może to być wasz szef, ojciec. Na pewno będzie ważny w tym tygodniu. Bądź poznacie jakiegoś barana. <gasps> Wiecie co? Poważny człowiek. To on nie ma fiubździu w głowie, bo cesarz, wiecie, lubi rządzić, ale jest stabilny. To jest... Słuchajcie, <laughs> to może być konkretny człowiek, to może być nawet i policjant. <laughs> Możecie uniknąć mandatu. Ale słuchajcie, dla niektórych z was to ta osoba może być żonata, mężata. No, ja tam nie wiem. Na pewno spotkacie kogoś, kogo dawno nie widziałyście. Dla niektórych lwiątek idzie facet. Mówcie, co chcecie, jak w pysk szczelił. Może mieć ascendent w baranie, może być ze znaku barana. Uhuhu. A może po prostu czeka na was, nie wiem, jakieś, jakby to powiedzieć, jakieś takie szczęście rodzinne, że na przykład zostaniecie tatą? Wiecie co? Tak mi teraz jeszcze przyszło do <laughs> głowy, że część z was dostanie albo uznanie, albo szacunek od kogoś, albo was docenią i to powiedzą, albo dostaniecie na piśmie.
Albo znajdziecie ojca do własnych dzieci, jeśli nie macie. Jaki piękny przekaz. Co odchodzi do przeszłości? Jakaś miłość. Jakaś niespełniona miłość, bo tutaj mamy tą śmierć. Jeżeli o kimś marzyłyście, na przykład nazwałyście pana, nie wiem, pan Konik, tak? I pan Konik był tylko w waszych myślach i nigdy go nie poznałyście i tylko patrzałyście, jak jedzie do pracy. No i pan Konik ma rodzinę, no. Zajął się rodziną. Odpuścicie sobie i na te święta i w ogóle. Macie to gdzieś. Odkładam. O kimś, o kim marzyłyście tam, czy marzyliście sobie, wiecie, tam idealizowaliście, jaki on piękny, jaki cudny, jaki ma tyłeczek, wiecie, na tej zasadzie. Niestety odpuszczacie w tym tygodniu, a czego nie wiecie? Jeżeli jesteś mężczyzną, że idzie do ciebie przepiękna kobieta. Jeżeli jesteś kobietą, idzie do ciebie starszy mężczyzna. I co wy na to? Kielichy to, kochani, żywioł wody. Ryby, raki, skorpiony. No. Piękne osoby, piękne, ale wam będzie tak. Chyba że wy, kochane, idziecie do fryzjera, idziecie się zrobić i będziecie wyglądać jak milion dolarów. Tak też może być. A może po prostu macie płynąć z prądem i brać to, co wam los przynosi, a nie skupiać się na tym, że jest źle, że nie ma nic. Macie iść do przodu, macie ruszyć, macie być piękne, delikatne. O właśnie, delikatne. Bądźcie delikatne. Ja wiem, że lwiątka lubią, bo są ogniste i lubią sobie też porządzić. Ale tutaj trzeba trochę, trochę delikatyzmu. No i patrzcie, patrzcie jaka rada. Znamy as buław, tak? Idziemy do boju. Asy to szanse. I tu mamy szansę, żeby zacząć coś nowego. Czy nową pracę, czy nową miłość, czy odrzucić starą miłość. Co by to, kochani, nie było, pragnienie dokonania zmian. I rada dla was jest taka. Świat coś ci da. Nie zamykaj się przed tym. Może byłaś niezadowolona, stąd te miecze tutaj, tak? Może do tej pory byłaś niezadowolona. Może boisz się porzucić dotychczasowe życie, które znasz. Nie bój się. Czemu? Bo to jest nowy kierunek, to jest nowa okazja i to jest świetna okazja, bo tu wychodzi słoneczko, a słoneczko daje radość.
Jeżeli piszecie wiersze, jeżeli tworzycie coś, to wy wpadniecie na świetne pomysły. Po prostu jak z rękawa będziecie rzucać, pisać. To jest niesamowity tydzień. Takie natchnienie będziecie miały, że naprawdę. I lwiątka, tak jak powiedziałam, jesteście ogniste, ale tu jest taki zapał do wszystkiego. Boże, co w tej sypialni się będzie działo. Ja tym waszym sąsiadom współczuję. <laughs> Ale fajnie. No oczywiście, życz komuś, a tobie będzie życzone, <laughs> nie? Serduszko, tu jest twoja woda. Twoja. Weź sobie. Mamusia lwiątka robi. Kochani, przepraszam. Musiałam dziecku dać pić, bo ja tutaj o takich rzeczach mówię, a tu dziecko wychodzi, no. Dobrze, to już wiecie, kochane, że rada dla was jest. Chwytaj dzień, chwytaj okazję, bierz to. To jest szansa, czasem mówią jedna na milion. Jej, jak w tej piosence, ty jedna na milion. Dobra, adwent jest, Sylwia, adwent jest. Kochani, co karty cygańskie chcą wam przekazać? Ciekawe, czy się moim lwiątkom podoba ten horoskop tygodniowy, czy się nie podoba. Hop. Wielka opatrzność z góry jest z wami, patrzcie. To jest niesamowita karta. Macie opiekę kogoś z góry, kogoś nawet, kto odszedł z tego świata. Ten ktoś się wami opiekuje. Je, jak ładnie. O tak, wasz dom jest chroniony, wy jesteście chronioni. Ktoś może się odezwać z daleka. Ktoś, kto mieszka daleko od was. Jeszcze, jeżeli, przepraszam, jesteście z kimś w związku, że ktoś pracuje daleko i przyjeżdża, to możecie się spodziewać, że ta osoba zjedzie, że da wam znać, jadę, lwiątku, jadę, będę. Czy tam lecę, tak? No, ale macie ładne karcioszki. Jakąś babę macie jedną w pracy. O Jezu, jaka Franca zazdrosna, paskudna, no. No paskudna, no jej się w życiu nie układa, to musi obgadywać, nie? Ale olejcie ją, święta idą, nie ma co tam sobie nią głowy zawracać. Chce, to ma, Jezus. Nie obracaj mi się. Aniołka wam dam. Aniołki dla moich aniołków. Poradźcie się eksperta, karty radzą. Potrzeba więcej informacji. Skontaktuj się z kimś biegłym w tym dziedzinie. Możecie się ze mną skontaktować, z adwokatem, z mamą, z tatą.
Z kim tam chcecie. Fajna karta. Poradź się eksperta, no. No to skarbeczki, teraz pytanie dotyczące przyszłego tygodnia. Ja Wam losuję 3 karty z odpowiedziami, a możecie, kochani, i 3 pytania sobie zadać. No i wtedy możecie sobie wybrać wszystkie 3 karty. Proszę pierwsza, proszę druga i trzecia. Jeżeli potrzebują moje skarby więcej czasu, robimy stop. Dajemy łapkę w górę, zostawiamy komentarz, myślimy nad pytaniem. A ja nie będę taka, że będę czekać, tylko odczytam dla osób, które wybrały jedyneczkę. Uwaga! Patrzcie, to samo, zdobądźcie więcej informacji. Wy macie jedynki to samo, co wam anioły powiedziały. Zdobądź więcej informacji, skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. To jest identyczna karta. Łeb w łeb. Odpowiedź 2. Spytaj swoje anioły. No właśnie. Jeżeli nie medytujecie, to słuchajcie snów. I najlepiej jakbyście zapisywały, no. A grupa trzecia ma posłuchać swojej intuicji. Nie słuchać kogoś innego, tylko posłuchać to, co mówi serduszko, rozum, czy co tam słuchacie. No. Można poradzić się eksperta, a potem porównać, co wy czujecie. I wy najlepiej będziecie wiedziały, co wybrać, tak? Kochani, no to co? Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że mogę na Was liczyć, na lajki, na komentarze, tak? Skarbeczki, słyszymy się niedługo. Życzę Wam wszystkiego pięknego, cudownego tygodnia. Uważajcie na siebie, ubierajcie się cieplutko, tak? No, to buziaki dla Was. Pa, pa.